Witajcie, dużo nagrań ostatnio takich krótkich, ale chcę, żeby to było podzielone. Bóg daje wybór. Albo ja, mówi Bóg, albo ja, Bóg, tak? Albo ja, Stwórca Jahwe, albo świat. Wybierajcie. I cały czas zobaczcie historię Izraela. Jeśli odwracali się do jakichś bo- bożków świata, do jakiejś pomocy innych narodów, co się działo. Albo ja, albo świat. Zobaczcie, jak ten wybór jest też yy, pokazany u, w listach. U Jana, Jakuba, Pawła zapewne też, chociaż tam yy, radzę tymczasowy odwyk. <clears throat> Albo ja, albo świat. Kto jest ze świata, ten mnie nie zna, tak? Kto y, ma uczynki tego świata, kto idzie do tego świata, kto chce tego świata, ten nie jest z Boga, tak? Ten jest przeciwko Bogu. Wersety zapewne znacie. No tych nie będę szukał, bo to jest Nowy Testament, nie będę wam wklejał. Inne ze Starego Testamentu staram się wklejać. Więc tutaj sobie w Jakubie, w Janie na pewno to znajdziecie. Yy, ja albo świat. No i ja y, po prostu znalazłem to w Biblii i Biblia jest cało, całością, Bóg jest całością, jest spójny, jest niezmienny, więc warto o tym pamiętać w kontekście tego, co dzisiaj macie, bo się teraz pojawiają przeróżne, przeróżne komentarze, przeróżne myśli przeróżnych osób. Ja też rozmawiam z różnymi pastorami, są też wasze komentarze, a ten to wspaniale naucza, on o takiej miłości pięknej mówi i tak dalej, i tak dalej. Patrzcie, na ile się opiera na piśmie. Patrzcie, jak się wgryzł. Mówi o interlinii, koryguje błędne przekłady, wchodzi w to, czy porusza się po powierzchni tylko problemu. Bo w ten sposób łatwo kogoś zwieść, zmydlić, zamydlić oczy, tak? Więc wiele rzeczy się pojawi, bo na przykład protestanci, na przykład pewien pastor, on się kręci wokół własnego ogona. Na każdy argument on robi kółko i znowu wraca do katechizmu protestanckiego. Ja wiem, że nie ma czegoś takiego na dobrą sprawę, ale jest. To jest ich wykładnia. Oni nie odrzucą żadnych wersetów biblijnych. Jeśli im zapodacie jakieś wersety, które uderzają w podstawę ich wykładni, oni znowu robią kółko i wracają do punktu wyjścia. Ale ja mam odpocznienie w Jezusie. Ale Jezus jest Panem Szabatu. Ale bez Pawła nie ma łaski. Też takie coś usłyszałem. To dzięki listom Pawła mamy łaskę. I to od pastora usłyszałem. Więc wiecie, to jest błędne koło i oni robią wszystko, żeby wrócić na tory, w których zostali nauczeni rozumowania pisma. Albo tradycja, czyli świat. Faryzejska tradycja też była, o tym mówiłem ostatnio, z którą Jezus walczył i zwalczał. Ich szabaty. To były ich szabaty, to zostało oskarżone o łamanie ich szabatów, które sobie wykrzywili. Ich świąt. Szabat to święto, które ustanowili nad Bożymi. I teraz to samo. Nad Bożymi prawami, nad Bożym Słowem jest wykładnia protestancka, katolicka, jakaś jeszcze inna, rabiniczna, tak też, no, jest. Albo Jahwe, albo świat. Wybieraj.